Cześć, jestem Ai. Dzisiaj przygotuję japońskie domowe danie o nazwie Niku-Jaga.
Jest to bardzo proste danie, ponieważ potrzebujesz tylko trzech przypraw, wrzucasz do garnka i czekasz.
Składniki to marchewka, rzodkiew, ziemniaki, cebula, pieczarki i boczek. Przyprawy to sos sojowy, mirin i sake do gotowania.
Mirin można znaleźć w azjatyckich supermarketach. Zamiast sake do gotowania można użyć słodkiego białego wina.
Oto wszystkie składniki. Najpierw należy obrać warzywa. Sprawdzam kąt ustawienia kamery. Byłam trochę za blisko kamery. Używam tej obieraczki, którą przywiozłam ze sobą z Japonii. Możecie ją zobaczyć w moim ostatnim filmiku. Niku-jaga to tradycyjne japońskie danie, które zna każdy Japończyk. Kuchnia japońska opiera się na trzech głównych składnikach: sosie sojowym, mirinie i sake. I jak za każdym razem powtarzam, polskie ziemniaki są pyszne i je uwielbiam. A kolejnym krokiem jest pokrojenie składników. Szczerze mówiąc, to nie ma znaczenia, jak je pokroisz. Po prostu pokrój je na kawałki, które są dla ciebie łatwe do zjedzenia. Ja preferuję to mniejsze. Ojej, to wypadek. Wracamy do krojenia warzyw. Przy okazji, ten filmik jest odwrotny, ale ja jestem leworęczna, więc kroję lewą ręką. Używam lewej ręki w 100% do wszystkiego, co robię. Rozmiar każdego warzywa, które kroję, jest mniej więcej taki. Zapomniałam wspomnieć, że nie musisz używać rzodkwi. Możesz też dodać dowolne warzywa, nie ma problemu. Dzisiaj nie miałam mięsa, więc używam boczku, ale zazwyczaj używam mięsa.
Nie jestem zbyt szybka w posługiwaniu się nożem, więc
szybko przebijam.
Pieczarki zawsze kupuję w dużych rozmiarach. Powodem jest to, że jeśli są małe, to jest zbyt wiele kłopotu z krojeniem ich pojedynczo. Następnie wlej trochę oleju na patelnię i rozgrzej go na średnim ogniu. Kiedy patelnia będzie rozgrzana, usmaż na niej boczek. Kiedy boczek się usmaży, wrzuć wszystkie warzywa, które właśnie pokroiłeś, dynamicznie. Lekko wymieszaj. Dodaj wodę około 400 ml. Jeszcze trochę zamieszaj. Następnie przykryj pokrywką i poczekaj, aż woda się zagotuje. Gotuje się stopniowo. Przy okazji, z tyłu mojej koszulki jest napisane po japońsku. Zgadnij, co tam jest napisane? Nie dokarmiaj tego dzikiego cudzoziemca. Teraz, gdy woda jest już całkowicie zagotowana, dodaję przyprawy. Najpierw dodaję 30 ml sosu sojowego, 15 ml mirinu i 15 ml sake. Spójrzcie na to, na mojej łopatce jest truskawka. Wymieszaj składniki ponownie.
Przykryj pokrywką i gotuj na małym ogniu przez 20 minut, mieszając od czasu do czasu. Popatrz na to. Moja lodówka jest w chaosie. Zawiedziony. Zawiedziony. Toruń. Kupiłam to, kiedy pojechałam na wakacje do Torunia. Minęło 20 minut. Tak ładnie pachnie. Spróbujmy. Jest dobry. Niku-jaga jest gotowe. Właściwie to smakuje lepiej następnego dnia, kiedy się przegryzie. Itadakimasu. Pyszne. Bardzo pyszne. <laughs> Ziemniaki były zbyt gorące. A teraz zakończę dzisiejszy filmik popisową pozą. Dziękuję za oglądanie i na razie. Pa, pa.